Cześć, tu Sebastian. W tym wideo opowiem o dwóch nawykach, które mogą uratować Ci życie. Mogą one także znacząco poprawić Twoje zdrowie, pomóc Ci zrzucić zbędne kilogramy, dodać dziesięć czy piętnaście zdrowych lat do Twojego życia lub uratować życie komuś, kogo kochasz. Te rekomendacje zostały opublikowane przez Światową Organizację Zdrowia po przeanalizowaniu najnowszych badań na temat tego, jak nasz styl życia wpływa na nasze zdrowie. Czy wiesz, że według amerykańskiego Ministerstwa Zdrowia około siedemdziesiąt procent chorób można zapobiec? Inne badania pokazują, że ponad dziewięćdziesiąt procent przypadków cukrzycy typu drugiego w Stanach Zjednoczonych można było uniknąć dzięki zdrowemu stylowi życia. To ogrom cierpienia i wielkie koszty, którym można było zapobiec. Nasz styl życia jest naszą najlepszą bronią przeciw chorobom. Zacznijmy od pierwszej rekomendacji. Oto ona. Ogranicz swoje spożycie cukru do mniej niż dziesięć procent Twoich dziennych kalorii, a dla lepszych rezultatów poniżej pięciu procent. To ogranicza Twoje spożycie cukru do mniej niż dwudziestu pięciu gramów, czyli około sześciu łyżeczek dziennie. Ta rekomendacja powstała dla zdrowych i w miarę aktywnych dorosłych i dzieci. Niestety większość ludzi nie ma optymalnego zdrowia i wagi i nie rusza się wystarczająco dużo w ciągu dnia. Biorąc to pod uwagę, można zasugerować zupełne zrezygnowanie z rafinowanego cukru, przynajmniej do czasu, kiedy odzyskasz zdrowie i zaczniesz się więcej ruszać. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że nie potrzebujemy żadnej ilości rafinowanego cukru ani mąki, by być zdrowymi lub by przetrwać. Nie są to konieczne komponenty zdrowej, zbilansowanej diety. Kiedy jesz dużo cukru, twoja trzustka produkuje insulinę, by znormalizować poziom cukru we krwi. Ta insulina jest tak skuteczna, że po jakimś czasie poziom cukru we krwi spada poniżej optimum. I to powoduje, że czujesz zmęczenie, rozdrażnienie, głód i potrzebę zjedzenia czegoś słodkiego. Możemy przechowywać pewną ilość cukru w formie glikogenu w naszych mięśniach i wątrobie, ale kiedy te miejsca są pełne, nasz organizm nie ma wyboru i musi natychmiast przekształcić pozostały cukier w tłuszcz. Od dawna wiadomo, że cukier powoduje próchnicę. Teraz wiemy też, że przesadzanie z konsumpcją cukru jest związane z otyłością, insulinoodpornością, cukrzycą drugiego typu, chorobami serca, a nawet zwiększonym ryzykiem raka. Według jednego z badań ograniczenie cukru z dwudziestu ośmiu procent do dziesięciu procent dziennych kalorii mocno poprawiło wskaźniki zdrowia dzieci w ciągu tylko dziesięciu dni. Nie jesteśmy ewolucyjnie przystosowani, by jeść rafinowany cukier. To problem dla naszych organizmów, szczególnie jeśli jemy go w dużych ilościach i przez dłuższy czas. Cukier zwykł występować razem z błonnikiem, kiedy ludzie jedli go głównie w postaci warzyw i owoców. Błonnik spowalnia uwalnianie się cukru do krwi, powoduje, że czujemy sytość i pomaga naszemu układowi trawiennemu usuwać toksyny z organizmu.
Światowa Organizacja Zdrowia ostrzega nas przed rafinowanym cukrem, który jest dodawany do około osiemdziesięciu procent przetworzonej żywności, ale też przed naturalnie występującym cukrem w miodzie i w sokach owocowych. Cukier jest ukryty w takich produktach jak płatki śniadaniowe, ketchup, produkty niskotłuszczowe, słodkie jogurty, napoje kawowe czy energetyczne. Więc co możesz zrobić, by ograniczyć spożycie cukru? Przeciętny Amerykanin wypija ponad sto osiemdziesiąt litrów słodzonych napojów rocznie. Ty tak nie rób. Pij głównie wodę i niesłodzoną herbatę lub kawę. Kiedy chcesz coś przekąsić, wybierz owoc, garść orzechów, hummus z warzywami. Unikaj przetworzonej żywności z długimi listami składników i produktów, których twoja babcia nie rozpoznałaby jako jedzenie. Studiuj etykiety, by zobaczyć, ile cukru ukrywa się w stu gramach różnych produktów. Przygotowuj częściej posiłki w domu. To da Ci więcej kontroli nad tym, co jesz. Gotowanie może być przyjemnym sposobem na wspólne spędzenie czasu. Doinformuj się o zagrożeniach związanych z cukrem. Przeczytaj książki i zobacz filmy dokumentalne na ten temat. Mogą one otworzyć Ci oczy i pokazać dokładnie rolę, jaką cukier pełni w epidemii otyłości i chorobach cywilizacyjnych. Druga rekomendacja mówi, by jeść minimum czterysta gramów owoców i warzyw dziennie. Jest ona także znana jako pięć dziennie, co odnosi się do jedzenia pięciu porcji po około osiemdziesiąt gramów każda. Porcją może być jabłko, banan, awokado czy na przykład garść fasoli. Ważne, by była różnorodność, bo to zapewni optymalną wartość odżywczą. Dlatego rekomenduje się jedzenie pięciu różnych rodzajów, a nawet kolorów owoców i warzyw. Ziemniaki nie liczą się do tych pięciu dziennie, dlatego jedzenie frytek nie będzie tutaj rozwiązaniem. Około milion siedemset tysięcy osób umiera na świecie co roku przez zbyt niską konsumpcję warzyw i owoców. Znacznie więcej osób choruje przez niedożywienie. Nawet otyłe osoby mogą być niedożywione, bo chodzi tutaj o po prostu niedostarczanie odpowiednich poziomów pewnych wartości odżywczych. Na przykład za niski poziom magnezu, potasu czy cynku. Tylko jeden na dziesięciu Amerykanów je wystarczającą ilość warzyw i owoców w swojej diecie, dlatego można tu wiele poprawić. Interesującym faktem dotyczącym obecnej epidemii otyłości i chronicznych chorób jest to, że są one spowodowane nie tylko tym, co zaczęliśmy jeść, na przykład duże ilości rafinowanego cukru i mąki, ale też przez to, co przestaliśmy jeść, na przykład rośliny, które ochraniały nas i utrzymywały nas w zdrowiu. Jedzenie większej ilości roślin lub cała dieta oparta na roślinach może zmniejszyć ryzyko otyłości, cukrzycy, chorób serca czy wysokiego ciśnienia krwi. Rośliny zawierają antyoksydanty, ważne minerały, witaminy i błonnik. Te składniki odgrywają bardzo ważną rolę w zachowaniu zdrowia.
Co zrobić, jeśli nie lubisz smaku większości warzyw? Kiedy byłem dzieckiem, nie chciałem jeść zupy jarzynowej. Nie lubiłem mocnych i zaskakujących smaków różnych warzyw. Rozwiązaniem było zmiksowanie zupy. Wtedy smak stawał się łagodny i przewidywalny. W dalszym ciągu używam tej strategii. Zwykle robię sobie codzienny miks wielu warzyw i jednego owoca. Taka papka jest smaczna i nie trzeba jej zbytnio gryźć, co mogłoby być problemem w przypadku szpinaku czy jałmużu. Istnieje wiele świetnych sałatek do odkrycia. Niektóre z nich smakują lepiej, niż można byłoby się spodziewać. Możesz także przyrządzić sobie zdrowy posiłek w krótszym czasie, niż zajmuje przygotowanie mrożonej pizzy. Zmiana zaczyna się w supermarkecie. Jeśli kupisz słodycze i wysoko przetworzone produkty, zjesz je. Jeśli zamiast tego kupisz warzywa i owoce, to też je zjesz. Podsumowując, po pierwsze, ogranicz swoje spożycie cukru do mniej niż sześciu łyżeczek dziennie. Po drugie, zjadaj przynajmniej czterysta gramów owoców i warzyw dziennie. Zachęcam Cię do przetestowania tych nawyków przez następne dziewięćdziesiąt dni. Mogą one naprawdę znacznie poprawić Twoje zdrowie, pomóc Ci zrzucić zbędne kilogramy i po prostu sprawić, że poczujesz się lepiej. Mogą też zostać z Tobą na całe życie. Twoje dłuższe, zdrowsze życie. Podziel się tą wiedzą z osobami w Twoim otoczeniu. One też zasługują na to, by to wiedzieć i stosować. Do zobaczenia w następnym odcinku.